Co jest zamknięte?
No.
Eee, macie dwadzieścia cztery godziny się to bawić. Co?
O?
dwadzieścia cztery godziny. No super, tylko co tu robić?
No.
Może wywali...
Ała.
Dobra, Wy, na, wywalamy to na trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Co jest? Przecież my byliśmy gdzie indziej.
Gdzie my jesteśmy?
Tu ja pierdziel. Ale tu się zdarzyło teraz. A teraz robimy tak.
O, gdzie my jesteśmy?
Tata, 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 to moje miejsce, to moje.
Mama! To moje, to moje, to moje.
Moje, moje, moje,
To moje, to moje.
moje, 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 moje.
Moje, moje. Moje.
Przesuń. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. My kłócmy się, bo możemy wyjść. <laughs>
Ja?
Co jest zamknięte? Co?
Co? Gdzie?
Ale czekaj. Pomocy, pomocy, pomocy. Co jest?
No.
Czemu, czemu ja leżę twarzą na łóżku? Ale, ale my, my tylko tutaj weszliśmy tą ścianą
No.
i jesteśmy tak. Budzimy się tak, nie? O nie, jesteśmy tu dalej? O nie, ja myślałem, że to sien. Sień, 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 sień. Sień, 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 sień.
I co teraz?
Sień. Sień, sień, sień.
To mi się jakieś wyciąć.
Baw się! Uuu, rozwalamy ubrania! Ej, ale, ale chodź. Mam pomysł. Wchodzimy pod kołdrę.
Okej.
No to, no to.
Co?
Jezu.
Mm.
Czemu my tu jesteśmy?
No.
Kurde.
Normalnie dlaczego?
Um, no dobra. Piu!
Ty robisz?
Piu! Ej, ty!
Co? My się nie kłóćmy. Bo, bo, bo my jesteśmy doktorami.
Leczyć cię nie będę.
Co ty robisz? No nie kłóćmy się, no.
Ej. Stop. Coś tam widziałem? Nie. Czekaj, tam nic nie ma, dobra. Wracamy do walki.
Aj, co ty robisz?
Dobra, żartuję.
No.
Nie tak mocno.
Ej, no co ty robisz?
Ej, teraz serio tam coś widziałem.
Ej, co to?
Nie. Tu jakieś rzeczy, nie. To nie, to. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Bawimy się.
Mm. Ej, ej.
Nie, no tam coś. Kluczyk. No kluczyk, weź go. Dobra, idziemy.
Co?
Tak. To jest. Nie. Stop.
Gdzie jestem? Gdzie jestem? Ej. Drzwi są.
Stop.
Gdzie jestem? Gdzie jestem? Ej. Drzwi są. Czy one są zas... One są zatrzaśnięte, kurde. Ej, może kluczyk będzie, może możliwe. Muszę poszukać. Siemano widzowie. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Ej. Drzwi są. Czy one są zas... One są zatrzaśnięte, kurde. Ej, może kluczyk będzie, może możliwe. Muszę poszukać go. To może... Kurde, może być głęboko te schodzenie. Tutaj nie ma na pewno go. Może pod tym? No. Kurde, to nie ma.
Może tu... Tam to ten zegarek. Może coś pod tym zegarkiem? Nie wiem. Co to? Ej, coś czuję! Widzowie. Mam klucz!
Wow!
Jest.
Jest! To się zatrzasnęło. Rozpluł.
Gdzie jestem?